Piłkarze Wigier przygotowują się do piątkowego meczu z Widzewem. W zespole z Łodzi grało trzech zawodników, którzy dzisiaj grają w biało-niebieskich barwach, na czele z Darvydasem Sernasem. sześćdziesiąt siedem meczów bodaj w pierwszej lidze i w Ekstraklasie, dwadzieścia pięć goli. Trochę emocji będzie w piątek?
No oczywiście. Tam spędził najlepszy czas swojej kariery z Widzewem i czekam piątek, przyjdzie moja drużyna.
Kogoś tam znasz? Widziałeś skład? Ktoś znany jeszcze z Łodzi przyjedzie?
Dużo tam zmieniło się tej drużyny. Już nie wiem, tam chyba parę zawodników tylko zostało. Także mało znam tam, młody teraz, młody chłopaki grają, także mało wiem.
Darvydas, jak odchodziłeś z Łodzi, przypuszczałeś, że no jeszcze spotkasz się z tym, przeciwko, zagrasz przeciwko temu klubowi.
Tak jak z Widzewa poszedł, to poszedł do Zagłębia, nie? To widziałem, co gram, gram z nimi. To i życie, nie? Jeden dzień gdzieś tam, drugi w Polsce znowu, nie? Także czekam ten mecz.
Jak sądzisz, zagrasz od początku, czy zagrasz jako joker? Jak będzie wyglądało to spotkanie w Suwałkach?
Nie wiem, nie, nie ja decyduję, jest to trener, nie? On wstawi pierwsze jedenaście i zobaczymy.
Jaki będzie wynik?
<laughs> Nic nie wie, nie? Nikt nie wie. Zobaczymy.
Sebastian Radzio, rok temu przychodziłeś z Widzewa do Wigier. Myślałeś o tym, że jeszcze przyjdzie ci zagrać przeciwko Widzewowi?
No wiadomo, że wtedy akurat Widzew był w trudnej sytuacji. Ja byłem tutaj w drugiej lidze, ale szczerze nie myślałem po prostu o tym, bo Widzew był w Ekstraklasie, ja byłem w drugiej lidze i jakoś tak los to wszystko tak poukładał, że Widzew spadł, a ja z Wigrami awansowałem do pierwszej ligi i, i teraz spotkałem się z Widzewem i na pewno fajna sprawa, fajnie będzie zagrać z tym zespołem.
Wchodzisz ostatnio jako joker, czy tak też będzie w piątek?
No to nie jest do mnie pytanie, to jest pytanie do trenera, na pewno nie ukrywam, że z Widzewem chciałem zagrać od pierwszych minut, ale jeśli przyjdzie mi znowu wejście jako joker, to na pewno będę chciał zagrać jak najlepiej, czy to będzie piętnaście czy pół godziny, na pewno dam się wszystko i, i zagram dobry mecz.
Sebastian, nie możesz żałować, że z Widzewa przyszedłeś tutaj, no odbudowałeś się swoją formę, no, no to było widać, zwłaszcza w końcówce tego sezonu w drugiej lidze.
No z perspektywy czasu uważam, że, że można powiedzieć, że dobrze, że tak się potoczyło, tak? Ja nie miałem wpływu na niektóre rzeczy, które działy się w Łodzi. Nie grałem pół roku w piłkę, ale cieszę się, że tu trafiłem z perspektywy czasu, bo mogłem tutaj się odbudować i przyczyniłem się do awansu do, do pierwszej ligi.
Jaki będzie wynik w piątek?
No, oby zwycięski dla Wigier.
Jakub Bartkowski, no ponad pięćdziesiąt meczów w Ekstraklasie w barwach Widzewa, no i cała kariera praktycznie spędzona w tym klubie.
No tak, jedenaście lat spędziłem na Widzewie. Tam w zasadzie szlifowałem swoje umiejętności i zadebiutowałem w Ekstraklasie. Na pewno miłe wspomnienia.
Mhm. Będzie taki dreszczyk w piątek?
No, myślę, że mocniej na pewno serce zabije, jak będę witał się z chłopakami, wychodził na boisko, ale szczerze nie ma co przesadzać, zagram na, na swoim, mam nadzieję, dobrym poziomie i, i myślę, że wygramy.
Z trójki zawodników, którzy grają dzisiaj w Suwałkach, a przedtem no, w Widzewie, ty przyszedłeś najpóźniej tu do Wigier, bo bodaj w marcu. Jeszcze no, całkiem niedawno grałeś w tym zespole, w którym chyba jeszcze sporo kolegów występuje.
No tak, jeszcze w grudniu grałem w Widzewie. Znam dużo zawodników. Co prawda tam w Widzewie co rundę zmienia się praktycznie połowa składu, ale no na pewno dużo znajomych, wielu kolegów jeszcze występuje.
W barwach Widzewa w Ekstraklasie nie zdobyłeś gola, a czy jest to możliwe, że w piątek strzelisz przeciwko temu klubowi bramkę?
No kiedyś, kiedyś musi przyjść ten moment, kiedy strzelę bramkę w końcu. A czy akurat z Widzewem, no nie miałbym nic przeciwko, ale myślę, że to może być w każdym innym meczu również.
Jakie mamy szanse, jakie Wigry mają szanse? Czy oglądaliście Widzew w tej pierwszej lidze? Jaka to drużyna?
Ja osobiście wszystkie mecze, które były na antenie Orange Sport, oglądałem. Myślę, że przede wszystkim nie ma co lekceważyć Widzewa. To miejsce w tabeli, no to nie do końca odzwierciedla umiejętności tej drużyny, bo jest dużo zawodników, którzy grało w Ekstraklasie i którzy na pewno, no to miejsce no, nie przystoi temu klubowi i na pewno będą chcieli się odbić jak najszybciej, tym bardziej, że jest nowy trener. Ale uważam, że, że no, przede wszystkim musimy skupić się na sobie. W tych dwóch meczach, w których wygraliśmy, później przychodziły porażki, a teraz no, musimy przedłuży, przedłużyć tą, no, może nie serię, ale musimy znowu zwyciężyć, żeby no, w końcu zacząć seriami grać dobrze, a nie tak, że po dobrym meczu przychodził no, słaby.
Czyli jak Wigry muszą zagrać, żeby pokonać Widzew?
Muszę na pewno zagrać swoją piłkę, musimy zagrać z charakterem, bo na pewno Widzew nie będzie odstawiał nogi, ale my też tak musimy zagrać. No i myślę, że wtedy będzie ciekawy mecz dla kibiców, a my go zwyciężymy.